Cześć, ja jestem Marianek, a to jest kolejne Zagrajmy w Call of Duty cztery Modern Warfare. Tym razem znowu przenosimy się na Bliski Wschód, gdzie dzielny sierżant Paul Jackson walczy z siłami Al-Assada. Jest, to teraz będziemy musieli osłaniać
Heavy fighting continued throughout the night as U S Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled al-Assad.
czołg,
Sporadic fighting can be heard as the bulk of al-Assad's forces fall back towards the presidential palace.
który musieliśmy wspierać w ostatniej misji U S Marine Corps.
Command, this is Lieutenant Vasquez. War Pig is en route.
Świnia bojowa.
We're not missing this party.
No, tutaj mamy, no co z tego, że to kosztuje tam sześć milionów dolarów. Amerykanie mają tego pełno, bo nie mają na co pieniędzy wydawać. Świnia bojowa. Widzę, że trochę się wycofaliśmy. Co mam jako drugie? O, mogę sobie wziąć to jako drugie. I reloadnę. Ale jak zobaczę M szesnaście, to nie powstrzymam się. Przed... O, jak miło. Ha, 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 ha. Oczywiście M szesnaście jest dla mnie lepszy niż jakiś tam... M... O, ten chyba będzie lepszy. Ja nie lubię z granatnikiem M szesnaście. Praktycznie niczym się nie różni M szesnaście od M cztery. To gdzieś były R P G. Okej, to nie ma sensu. Okej. To już chyba trochę przesadziłem z pójściem dalej. Teraz trzeba iść tu. Fajnie, że M szesnaście i M cztery, i M cztery jest y, zrobione, że mają taką samą amunicję, więc mogę zbierać amunicję z M cztery y, również. No, co jest? What the fuck?
Okej. Okay. Charge! Charge! Okej. Wow! Co to było? Łyk herbaty. Tak sobie ostatnio y, oglądałem let's play z y, Call of Duty Black Ops i y, stwierdzam, że rzeczywiście w tej grze akcja się nie kończy. Tak. Najlepsza jest y, misja w Workucie, jeżeli ktoś wie. Tam, gdzie trzeba uciekać z gułagu. To jest to dopiero. Po prostu to jest najlepsza misja z całej tej serii Call of Duty. Genialnie zrobiona. Ale y, bardzo mi się podoba ta więź pokazana między bohaterami. O, mogłem przebić szkło, ale jestem fajny. Na drugą stronę przejdę, bo tutaj lepiej. O, a to też jest mapa z multiplayera. Tym razem to jest y, Crossfire. O tak, tutaj są najlepsze batalie. Generalnie jedna, y, jedna drużyna ma spawn tam, a druga tutaj. Ale najlepsze są akcje, jak cała drużyna przejmie tą ulicę, tą, tą część ulicy, a druga tą część ulicy. To jest dopiero akcja. Oj, sorry. O shit, chyba przeze mnie zginął. Muszę go pomścić. Flashbang. Aha, okej. Co to było? Aha, bo ja nie mam pistoletu. Dobra, nie chcę tego. Wolę pistolet. Baretta. O, grenade. O, shit, co tam się dzieje? Grenades! Okej, trzeba to przeładować w końcu. O, fuck.
Fuck, gdzie ja jestem? Aha. Bardzo się przydaje właśnie przejście singla, bo wtedy się poznaje te mapy. I zna się niektóre przejścia. Ło, stary. Ło, to to jest jeszcze przed tym, jak zamieniłem. Fucking shit. A to mój. Mówcie, że wchodzicie. To dziwne, to dziwne, że tutaj żaden medyk ich nie ratuje albo cokolwiek innego.
Down from here. Bravo, head out back and flank him from the right.
Mm, do tego wezmę sobie chyba... Właśnie, tutaj był jakiś skomlejący M dziewięć. Bardzo dobrze. O! Wolę jednak Gran-, Grenadier. Nie to. To. O! Tak. Mam jeden granatnik tylko, ale to powinno się zmienić. Jeps. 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 Dostał w głowę. A. Okej. Ten jak z szarży wleciał. Jeps. Jeps. To wszystkie będą wybuchać. Z granatnika. Okej. Chodźcie, osłaniam was. Okej. Idziemy na górę.
O, i tutaj jest kamperka snajperów. Na tej mapie właśnie Crossfire.
War Pig, Bravo six, T seventy-two behind the building at your ten o'clock. Can you engage?
O, czołg.
Over.
Roger that, Bravo six. I got him on thermal. Switching to manual.
A, nie mam granatnika. O, fuck.
Taking the shot.
Uuu, stary, dzięki.
Nice shooting, War Pig. Lots of secondaries. Now let's get the hell out of here.
Coming through.
Okej, dobra. Możemy już chyba spadać, nie?
Roger that, Bravo six. So, uh, <laughs> are we there yet?
Bravo six, second platoon is moving to rendezvous near your location. What's your status? Over.
Precious cargo is intact and en route. We're almost at Highway four and should make visual contact shortly with second platoon.
Autostrady cztery chyba, cztery, H, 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 H. Okej. Strefa lądowania Seeking Sit Nighta, o. Okej.
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw two five. The task force is moving in to capture Al-Assad. It's all hands on deck for this one, so get on board, over.
No tej, tej, tego Al-Assada tej zaczęli ścigać, tej po kilku godzinach od zabójstwa prezydenta po prostu, tej co za debilizm. Okej, to już koniec tego odcinka, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zapraszam do następnego odcinka Call of Duty cztery Modern Warfare. Na razie.